Mam dość. Przysięgam, mam dość. Czy mam też już głowa pęka od tych, i, tych włoskich brainrotów, co na TikToku latają? No to na Hellcase również macie brainroty. I dzisiaj sobie takie skrzynki oczywiście otworzymy. Bombardiro Crocodilo, Tung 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 Sahur, Tripi Tropi, Ballerina Cappuccina, Tralalero Tralala i Bombini Guzini. Ja pierdolę. Dobra, przypominam stronę, jakie film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to oczywiście możesz też użyć sobie kodu promocyjnego Svert. Tutaj masz wtedy dziesięć procent więcej przy doładowaniu i balans, który możesz sobie przeznaczyć na otworzenie jakiejś skrzyneczki za darmo. Także, e, także no. Dobra, no i co? E, Brainrot Animals. Brainrot Krokod- Bombardiro Crocodilo w ogóle powinien być chyba najdroższy, nie? On taki najsilniejszy się wydaje. Ja pierdzielę, a już mam do... jak ja już to słyszę, to ja już mam dość. Jak ja to na TikToku słyszę, oj, za głośno. To dosłownie mam ochotę wyrzucić telefon przez okno. <laughs> Za dużo tego, no ale no cóż, są tutaj takie skrzynki, więc otworzymy, nie? W ogóle widzę, że się tutaj zmieniło trochę, ten wygląd tak się zmienił. Taki bardziej przejrzysty jest. Yy, I T P, I T D. Yy. No ale tutaj tak Bombardiro Crocodilo tak, e, tak średnio. Zobaczymy sobie dalej. Bombini Guzini za dwa dolary. Jakaś kurwa gęś. Możecie wy napisać, jaki jest wasz ulubiony brainrot. <laughs> Nie no kurwa. <laughs> O, no dobra. Poradzimy sobie. Evil Daimo Obsidian Monster Call. Co to, ile to warte? Evil Daimo coś tu kosztuje, a no reszta tak okej. Okay. Weźmiemy sobie jeszcze raz na szybko. Otworzymy. Dostaniemy z tego o, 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 atak wektor? Co to jest za P dziewięćdziesiąt? Ale no nie weszło. Więc mało ważne. Przejdźmy sobie dalej. Dalszą naszą skrzynką będzie Tung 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 Sahur. Chyba mój ulubiony. <laughs> Nie mogę z tego odcinka. Dobra, ale Tung Tung daje gówno. Chyba. Czy Czarek z drogi? No niezbyt. Jeszcze raz mu damy szansę. Eee, e, e, nic ciekawego. No te skrzynki takie kurde.
Bez tego, bez y, większych profitów jak na razie, ale to się może jeszcze zmieni, jeszcze oczywiście bitewki przed nami i tak dalej. No na razie jest tak średnio, no chyba że może te droższe coś zarzucą ciekawego i pokażą, co potrafią. Lecimy dalej, mamy ee, <laughs> tralalero tralala, trzy skrzynki, bam. Ej, historycy pominą naszą generację, co nie? Ale kurde, nie są jakoś tak profitowe te skrzynki. Zobaczymy sobie jeszcze raz. Coś lepszego, Ocean Driving, no to lepiej. I Cyber Security chyba nawet w spoko stanie, więc troszeczkę się coś zaczyna tutaj nam ruszać. Bardzo fajne stany. Zajebisty profit. E, lecimy do Trippy Tropi. Tak wygląda. A my? Dwa decimatory i Kraken. Czyli chyba lipnie. No tak jak myślałem, ale jeszcze damy jedną szansę, ostatnią. I lecimy potem już do tej najdroższej. O, M K, M K, M K. Dobra, do M K nie doleci, jest inny Printstream U S P. No dobra, tu nie było aż tak, takiej tragedii. Ballerina Cappuccina. siedemdziesiąt pięć dolarów za jedną to już naprawdę bardzo dużo. Na Freehanda spoko szansa, na Blue Seala spoko szansa, jakieś glovesy, Printstream też na zajebistej szansie. Otwórzmy dwie i... O kurde, no trochę się zmienił ten wygląd otwierania. I jest Gold Tooth i Nuclear Treat. Oj, tak średnio bym powiedział, tak średnio. To jeszcze jedną, ostatnią, z której będziemy mieli... O! Nie, no już myślałem, że superkonduktory. <laughs> Ja pierdzielę, ale by było, jakby one wpadły. Dobra, weźmy te nasze przedmioty i pójdźmy sobie na bitwę. Rzecz jasna. Z tych brainrotów. Tra... A nie ma! Nie ma ich na bitwie. No to chuj. To już sobie dajmy z nimi spokój. Zróbmy sobie zwykłą bitewkę. Mm, weźmiemy jakiegoś Champions Patha, weźmiemy sobie V I P-a, weźmiemy sobie Premium, Speciala, Forgotten One i dwa razy Riptide Agenty. Tak o. Weźmiemy sobie na trzech graczy, weźmiemy sobie... A weźmy tryb dzielenia. Dobra, nie, bo ostatnio za dużo tego trybu dzielenia na Hellcase tutaj używamy. To weźmy Reverse Mode, czyli oczywiście osoba, która ma najmniej, ta wygrywa, także niech nasze tutaj, nasi przeciwnicy trafią coś pięknego, a dla nas totalne gówno niech leci i będzie dobrze. Eee, Okej, no na razie Jest jak jest. Dalej ten środkowy ma najmniej i wygrywa. Oj nie. Oj nie. Dobra, już myślałem, że ta wlepa będzie kosztować z pięćset dolarów. Chociaż to nie jest wlepa, to jest naszywka. Mm, aczkolwiek nie jest dobrze, bo mam najwięcej i to mi się nie podoba. Chociaż teraz dobra. Tylko ten bot Harold. Niech coś trafi. Proszę. Coś mocnego niech dropnie. No i chyba, chyba się nie uda. No niestety, bot Harold miał mniej. No i co? No i myślę... Myślę, że kurde Lipton. <laughs> Oczywiście, ej, właśnie, zapomniałbym wspomnieć. Jeżeli oglądacie do tego momentu, to, to, to dobrze. Macie w opisie całą instrukcję, jak zdobyć sobie w maju Falchiona Ultrafiolet, Guta Slotter albo rękawiczki Motoglovesy żółwiowe. Tam masz całą instrukcję, gdzie, co, jak i kiedy, jakie wymagania trzeba zrobić, żeby wziąć udział i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chcesz sobie po prostu wziąć udział i być może wygrać, no to oczywiście sprawdzaj. Jak będziesz miał jakieś pytania, to też zadawaj na Discordzie, jak i na streamkach. I właśnie też na, tak korzystając z okazji, możecie również wbijać na Kika, bo tam sobie gramy w gierki, też macie sklep za punkty i tak dalej, i tak dalej. A my sobie jeszcze otworzymy takie trzy tung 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 sahury i dalej się chyba nic nie zmieniło. <laughs> No nie, ale jeszcze raz w takim razie. W ogóle te wartagi muszę, kurde, pozbierać, nie? W końcu tak fajnie by było do stu tysięcy w końcu dobić, żeby było G. A my weźmy jeszcze, poczekajcie. Eee, agenci. A, już mi się pokończyły agenty, to może stać mnie. To sobie kupię jeszcze agencika. Tak na sam koniec. No taki krótki odcinek wyszedł, nie? No bo poszło jak poszło. Duelist. Sobie weźmiemy dwa. Bo na trzy. Ej, stać mnie na trzy, to trzy. I proszę, niech mi da tutaj ten agencik. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, no to tutaj... O, bardzo dobrze, sto czterdzieści cztery. Macie takich agencików i one co, widzicie, sto czterdzieści cztery wartagi wam na przykład jeden daje za dwadzieścia cztery godziny. Także spoko, spoko. Można sobie tak, taką farmę ich założyć i one po prostu wam codziennie dają. Wchodzicie codziennie, tam klikacie, tak jak ja wcześniej zrobiłem, odbierz wartagi, no i, i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Jakieś tam podrobione. Jak wygląda teraz moje dzienne zdobycie? jedenaście na godzinę, czyli po dwudziestu czterech godzinach, no tak z dwieście coś.
Tak? Tak. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Oczywiście pamiętaj, żeby użyć sobie tutaj kodu promocyjnego Svert. No i mam nadzieję, że się słyszymy na YouTubie, na streamie albo na e, Kicku. Sprawdzaj ten opis, żeby sobie, żeby nie ominęła cię szansa na wygranie jed-, y, dwóch kos albo rękawiczek. Także do usłyszenia i cześć!